Polska jest jednym z krajów w Unii Europejskiej, który bardzo efektywnie wykorzystał politykę biopaliwową dla także realizacji innych celów, wśród których myślę, że głównym, jaki należałoby wymienić, jest wsparcie rolnictwa, ponieważ polskie biopaliwa, ich produkcja rozpoczyna się na polach poprzez uprawę rzepaku, który jest skierowany do produkcji oleju rzepakowego. Ten z kolei jest wykorzystywany do produkcji biodiesla, jak również jeśli chodzi o kukurydzę, wykorzystujemy jej bardzo duże ilości po to, aby produkować bioetanol, który stosujemy w benzynach silnikowych. Do tej pory ta ścieżka rozwoju jest jasno określona, ponieważ dyrektywa, która promuje biopaliwa, określa cel wskaźnikowy w wysokości 10% energii odnawialnej w transporcie w roku 2020. To powoduje, że ten rynek stabilnie się przez ostatnią dekadę rozwija. Dzięki temu zwiększyliśmy ponad dwukrotnie powierzchnię uprawy rzepaku. Wyszliśmy z miliona ton na ponad 3 miliony, które już nikogo nie dziwi, jeżeli chodzi o taką produktywność. Natomiast po roku 2020 tak naprawdę w chwili obecnej sprawa jest całkowicie otwarta. Na stole mamy projekt, który przedłożyła Komisja Europejska nowej dyrektywy, tak zwanej RED 2, która ma określić ścieżkę de facto wyjścia z biopaliw konwencjonalnych, czyli tych wytwarzanych z surowców rolnych. W chwili obecnej po nowelizacji dyrektywy obowiązującej w roku 2015 mamy 7% limit dla tak zwanej pierwszej generacji, czyli właśnie dla surowców rolnych wykorzystywanych w produkcji biopaliw. Te 7%, ten limit ma zostać obniżony drastycznie do roku 2030 aż do 3,8%. Z perspektywy producenta rolnego to nie jest dobra wiadomość z uwagi na fakt, że 2/3 polskiego rzepaku trafia do rynku, na rynek biopaliw, więc naturalnie rzecz ujmując to dwukrotne obniżenie wykorzystania i produkcji biodiesla w Polsce to oznacza brak racjonalności ekonomicznej dla wręcz większości uprawy tej rośliny, dlatego że będzie miało to wpływ nie tylko na wolumen, ale także przede wszystkim na ceny. Ceny również kreuje sektor biopaliw właśnie tym popytem. W przypadku bioetanolu również może być to istotna zmiana, ponieważ ponad 10% polskiej kukurydzy zbieranej na ziarno jest przeznaczone w chwili obecnej na bioetanol, bardzo, bardzo istotny czynnik, w szczególności na południu Polski, jeżeli chodzi o opłacalność, tam gdzie zlokalizowane są największe fabryki tego rodzaju, więc wydaje się, że udział sektora rolnego w tej dyskusji jest niezaprzeczalnie ważny jako branża skupiona i w koalicji na rzecz biopaliw. Współpracujemy z Krajowym Stowarzyszeniem Producentów Rzepaku i innymi producentami rolnymi. Wyrażamy nadzieję, że te nasze działania przebiją się na efekt w postaci odpowiednich decyzji politycznych. Dyskutujemy z europosłami, rozmawiamy z rządem, tak abyśmy mieli w stanie poprawić dyrektywę. Wiemy, że jest wiele negatywnych ocen projektu przedłożonego przez Komisję. Mam nadzieję, że jest to dobra podstawa, aby jeszcze w porę zainterweniować, a póki jest czas. W chwili obecnej trwają prace na poziomie Brukseli. Miejmy nadzieję, że Polska będzie aktywnym ich uczestnikiem. W przypadku opłacalności rzepaku wydaje się, że obniżenie wskaźnika dla biopaliw, tak istotne, w szczególności o którym mówi Komisja, spowoduje powrót do cen, jakie mieliśmy w latach 2007-2008, więc jakieś było to mniej więcej 1000-1200 zł. Nie wiem, czy tego rodzaju cena satysfakcjonuje rolników. No niestety absorpcja oleju na cele spożywcze jest bardzo stabilna, stała, więc nie obędzie się bez redukcji powierzchni. W innym przypadku po prostu stracą wszyscy na cenie.